Kiedyś trzeba będzie sprawdzić, czy dzięcioł potrafi być choć trochę przeciwpancerny. Kominek po przejściach, nie to, że kuna tutaj się do niego próbowała dobierać, to jeszcze ciągnikiem go przyhaczyli, jak tutaj wykorzystywać blaszki z puszki od napojów różnych. Tu nic nie zrobi. Dzień dobry, powiesiliśmy dwie budki i to jest na osobnym filmie, to w jaki sposób je wieszaliśmy, ale teraz zostały nam jeszcze dwie budki, które trzeba troszeczkę poprawić. Jedną dobrze znacie, bo to jest budka z tym kominkiem Noela i wymaga poprawy. A tej budki chyba nie znacie, to jest budka typu A. Też bardzo stara, długo tu wisi już. O, krzyżodzioby lecą. Jak tu pracować? Stara budka, około 10-letnia. W zeszłym roku wymieniliśmy przód, bo zaczynał go dzięcioł rozkuwać. Daliśmy przednią ściankę nową z obitym kominkiem i nie zauważyłem, że już był przepróchniały daszek. Nie wyglądał tak bardzo. Natomiast jest przepróchniały i się okazuje, że 100 km od Gdańska też kuny potrafią otwierać spróchniałe daszki, więc zakładam, że wszędzie mogą to robić, bo ewidentnie został on przez kunę otwarty, jest rozwalony, dziura. Tego nie robi wiatr, tego nie robi wiatr, to robi drapieżnik i ewidentnie tutaj próbowała kuna z tej budki wygrzebać. Mam tutaj w okolicy mojego sadu kuny aktywne, w starych takich ruinkach sobie tutaj żyją. I no, trzeba ten daszek wymienić, to jest dobry moment. Pierwsze, co muszę zrobić, to muszę zmierzyć, jakie on ma wymiary, bo mam deseczkę, którą muszę dociąć, żeby ją tam zamocować. Odbić go, zamocować deseczkę i zabezpieczymy tą deseczkę jeszcze blachą offsetową, żeby było jak trzeba już, żeby było odporne. Tym bardziej, że ta deska jest ze sklejki. Ta sklejka nie wiem, czy jest wodoodporna, czy nie. Nieważne, jak będzie blaszka, to nie ma takiego dużo znaczenia, już żadna kuna tam do środka nie wejdzie, woda też się do środka lać nie będzie. Dobra, ja wchodzę na drzewo, takie mam drzewo akurat, które ma naturalną drabinę, czyli będę się wspinał. Niestety nie mam tu drabiny jeszcze, może kiedyś, na razie drabiny tutaj nie ma. No i teraz trzeba tam wejść do góry i się nie zabić, spróbować. Kilka razy już to robiłem, tylko więcej gałęzi było, bo to drzewo było jakby większe. I najpierw poszukamy miarki. Jeśli ma dużo kieszeni, to nigdy nie wiadomo, gdzie ta miarka jest, prawda? Ale jest. A trzeba będzie zainwestować w drabinę, bo niedługo te konarki trzeba będzie przyciąć. One już są suche. 19 na Na 23. To jest najważniejszy wymiar tak naprawdę. Zawsze może być trochę szerzej, lepiej żeby wężej nie było, ale 23 długość to jest dobra długość. I teraz trzeba się pozbyć tego daszka. Daszek jest. Proszę bardzo, ten daszek jest wszystko zrobiony. Dwa wkręty dostał i 4 gwoździe. Tutaj nie było oszczędzane, więc wkrętarkę będę musiał poprosić. No. Teraz liczymy na to, że to wszystko się utrzyma. Wiecie co? Z drabiny to się robi wygodniej. Jakoś tak. Nie wiem czemu. Ten to się nawet nie trzyma. Pyk do kieszeni. 10 lat temu wieszałem tą budkę. Pyk do kieszeni. No i teraz wkrętarka nie jest już potrzebna. No i teraz trzeba odbić resztę daszka. Gwoździe idą łatwiej niż zszywki. Dobra, zmierzymy deseczkę. To jest deska ze sklejki, jakaś fajna półka. Była sklejka, jest trochę lepsza od różnych płyt wiórowych, bo jest trwalsza. Ta będzie dodatkowo zabezpieczona blachą, więc całkiem spoko. Szerokość 20 cm, więc dobrze. Daszek oryginalny miał 19, może być więcej, lepiej, żeby nie było mniej. I ma być 23 cm długi. I tu musimy zaznaczyć, to musimy przyciąć, bo takiego ekstremalnie długiego robić nie będziemy. Zrobimy taki, jaki był. Na kolanie, ale przy linijce. Takie rzeczy się w warsztatach na stołach robi, ale czasami budkę trzeba naprawić w terenie. Gdzieś w lesie. Nie ma narzędzi lepszych niż <clears throat> piła ręczna, płatnica i już. Bez żadnego przymiaru, po prostu z ręki. Mamy to. Teraz tak. Mam blachę offsetową. Ktoś kiedyś powiedział, że równie dobrze można blaszki wykorzystywać blaszki z puszki od napojów różnych. Można, można, bo to jest podobna blacha. Ta jest niewiele grubsza, mocniejsza i też zda egzamin i pewnie kiedyś takie zrobię. Na razie mam kupioną blachę offsetową. To jest blacha po drukarniach jako odpad aluminiowa i wystarczy. Czy wystarczy, żeby zrobić okucie przeciwko dzięciołom? Nie wiem. Myślę, że tak. Ale nie wiem. Kiedyś trzeba będzie sprawdzić, czy dzięcioł potrafi być choć trochę przeciwpancerny. Tego nie mam pojęcia. No i teraz tak, musimy to odrysować. I trzeba to odrysować z zapasem, żebyśmy sobie to zgięli i niech sobie ta blacha zachodzi mniej więcej na grubość tej całej deseczki.
Tak, tak. Może być. Nikt z tego strzelać nie będzie. Dobra. Blachę offsetową wycina się nożyczkami. Coś zwykłe takie nożyce i czary się dzieją. One dają radę tą blachę. Trzeba uważać, bo ona jest ostra. Można się skaleczyć, natomiast w obróbce jest fajna. Tak naprawdę to już najlepiej to dociąć tak i sobie to odciąć. Trzeba uważać, bo takie zadziory czasami powstają, są bardzo ostre. Najlepiej ciąć jednostajnie, to wtedy się nie tworzą. Ptakom to nie zagraża, natomiast może nam zrobić krzywdę. Tak, zadrukowaną częścią do dołu. Obróbka takiej blachy jest bardzo prosta. Na budce kładziemy. Ciach, ciach. O, tu się krzywo trochę ucięło, no ale trudno. Nie można mieć wszystkiego. Nacinamy kawałeczek po narożnikach. To nie są zaawansowane prace dekarskie. To ma działać. No i teraz to doginamy. To możemy zagiąć. Doginamy drugą. Też zaginamy. Pamiętamy, że to jest ostre, żeby sobie się nie dziabnąć. Zaginamy ciach. Doginamy trzecią. Tutaj, o. Woda i tak z tego będzie skapywać. Trochę nam tu nie wyszło z jednej strony, ale to nie ma znaczenia. Najważniejsze, żeby góra była dobrze zrobiona. Młotkiem bym sobie to docisnął, ale młotek został na drzewie. To się nie będzie trzymać. O, to jeszcze będziemy przykręcać do budki i wtedy się trzymać będzie. Można to sobie przyczepić takerem. Można sobie przyczepić taką blachę, czy nawet blachę ocynkową, grubszą, za pomocą wkrętów podkładkowych. To są takie bardziej płaskie wkręty, które dociskają ładnie blachę do elementów, do których ją przytwierdzamy.
I elegancko można coś takiego sobie zrobić. No i dobra, mamy daszek gotowy do zamocowania. Będziemy mocować tam na trzy wkręty. Jeden troszeczkę z boku, bo tam była już przegnita budka i te trzy wkręty jednocześnie będą trzymać tą blaszkę. To wystarczy. I nie będę dawał podkładkowych, tylko zwykłe wkręty, które umocują to do budki, takie samowiercące i już. I gotowe. I budka będzie już na przyszły rok gotowa, już się można wprowadzać. Kuna już nic daszkiem nie wyjmie.
Coś chciałeś powiedzieć?
Tak, że idę do góry. Że wkręty.
Pokaż wkręty.
Używam takich wkrętów, o. Więc jak chcemy blachę osobno sobie daszek przygotować wcześniej, to możemy sobie wcześniej przyczepić. Nawet tutaj z boczku czymś, nie musi być tu przez środek, żeby nie niszczyć tego. A i tak trzeba daszek przymocować do budki. Nie przybijam wkrętów. Jedynie je sobie tutaj umocowuję wstępnie. Tak, torba by się przydała, bo bym sobie sięgnął wkrętarkę i miał ją wyżej. <laughs> Się chce kręcić zawsze. O, było niebezpiecznie. Nie tak źle. Budka zabezpieczona, daszek wymieniony, kuna już tu nic nie zrobi. Idziemy naprawić drugą budkę. Też trzeba rozpocząć od zmierzenia daszka, bo tam też damy blachę offsetową na daszek, damy okucie, bo potrzeba je dać, wyczyścimy tą budkę, tam jest stare gniazdo po mazurkach, które widzieliście zresztą na filmach. Nie ma gniazda jesiennego jeszcze, albo w ogóle nie planują go ptaki zrobić, ale na razie go nie ma, bo jest pajęczyna przy wejściu, czyli widać, że ptaki nie wchodzą, to jest dobry czas, żeby je wyczyścić. Jest po połowie października, możemy śmiało czyścić budki do końca lutego, zgodnie z prawem. Dobrze, tu jest elegancko. Ta budka jest już fajna. Idziemy zrobić drugą.
Autoreklama. Nie wieszasz budek lęgowych, bo nie masz wysokich drzew? Może nie wiesz, który model budki będzie dla Ciebie najlepszy. Albo masz już budkę, tylko nie wiesz, co z nią zrobić. Kiedy i gdzie powiesić, na co zwracać uwagę, co zrobić, żeby nie stała się ptasim piekarnikiem, jak o nią dbać, kiedy czyścić. Rozwiązania tych problemów zawarłem w moim e-booku Ptasie Nieruchomości, który znajdziesz wyłącznie w sklepie Budka z Jajem. Kupując e-book, wspierasz rozwój tego kanału. Link w opisie. Koniec reklamy.
Mamy super wielkie kombinerki. Tak, budka uchylna. Zobaczymy, jak to się otworzy. Z kominkiem Noela otwiera się gorzej oczywiście. Nie można jej na fulla otworzyć, tylko trochę. Jest gniazdo po mazurku. Tutaj są pajęczyny. Znaczy, że tu ptaki nie wchodzą. To jest gniazdo po wylocie. O, wyleciały te ptaszki do naniesionych pełno piór. I jesienią teraz nie zbudowały nic nowego. Więc mamy od razu budkę wyczyszczoną. Drabina mi się toczy. Jest, teraz te pajęczyny też tutaj. Po co mają tutaj być? Ptaki nie lubią pajęczyn. Znaczy niektóre zbierają pajęczyny do budowy gniazd, ale akurat nie mazurki. Tak, i ten kominek Noela jest kłopotliwy. Niedługo zrobię film i pokażę Wam, jak zrobić taką budkę, żeby kominek Noela i cokolwiek montujemy z przodu nie było kłopotliwe, bo to się da taką budkę przerobić bardzo łatwo, ale to nie teraz, nie tą razą. Prawdopodobnie gdybym użył ocynkowanej, a nie tej właśnie takiej powlekanej siateczki, byłoby lepiej. No ale tu kuna próbowała się dostać i nic jej z tego nie wyszło. Nic jej z tego nie wyszło. Dobra. Poprawimy, jest lepiej. Dobrze, to są dwie rzeczy, które mamy zrobić. Okucie mamy założyć. Ciekawe, czy mi się to uda. Może ja na razie zdejmę ten kominek Noela. A przynajmniej tu u góry go odczepię, bo mogę tego okucia nie założyć. A i tak będę to mocował inaczej niż na zszywki. Te zszywki to nie tak łatwo wyjąć wcale. Że się kunie jedną udało. Może miała lepsze kombinerki. Dobra. Ciach. O. Tak sobie zrobimy na razie. Bo to, co chcemy zrobić w tej budce, to tak. Brakowało okucia wlotowego, to ktoś zwrócił uwagę, że dzięcioł przyleci, rozwali. Nie wiem, czy dzięcioł by był w stanie tutaj wejść i to rozwalić, albo czym by miał ochotę, ale znając dzięcioły, one są w stanie wszystko zrobić. Użyjemy sobie takiej podkładki dużej. To jest okucie, które jest tanie i jest gotowe. Jest tańsze od okuć, które można kupić w internecie. Gotowych specjalnie dla ptaków, a też się sprawdzi. I dzięcioł nie powiększy otworu. Z ogromnym zapasem mocy, bo to jest grube i ciężkie. I to się mocuje bardzo łatwo, wcale nie trzeba w tym dziur wiercić. Potrzebne są trzy wkręty. Najlepiej z taką dużą, z dużą płaską główką. To są wkręty akurat podkładkowe, samowiercące, czyli bardzo łatwo się je będzie mocowało. I zaraz sobie to przyłożymy i przemocujemy, ale ja muszę skoczyć po wiertarkę, po wkrętarkę i po młotek jeszcze też się przyda nam. A na koniec zajmiemy się daszkiem, jak już będzie wszystko zrobione.
Jesteśmy z powrotem. Młotek tu się przyda na razie. Wkrętarkę odłożymy na bok. I teraz tak. Jak idzie takie okucie? No, ucieka. A mam tylko jedno. Dopasowujemy sobie to tak. Najlepiej, żeby jak jest większa średnica otworu, to dobrze. To robimy tak, żeby ptaki się mogły tutaj wygodnie uchwycić z dołu. I teraz sprawa jest prosta. Dopasowujemy, gdzie ta śruba ma tutaj śruba. Wkręt ma iść i możemy go tutaj sobie lekko z dołu do krawędzi podkładki. Ciach, dobra, niech jest. Ciutek ją przykręcimy, ciutek, żeby wystarczy. Tu. Już się nam całość elegancko trzyma. Teraz możemy go raz. To już się trzyma na zabój, ale jeszcze dla pewności zawsze się daje ten jeden od góry. Nawet nie drgnie. Nawet nie drgnie. Dobrze, mamy to przymocowane. Tych samych wkrętów podkładkowych użyjemy do przymocowania tego zabezpieczenia tego kominka Noela. Bo on jest bardzo dobry. Można użyć zwykłego wkrętu i dać podkładkę. Tak często się poleca, ale jak mamy podkładkowe wkręty, to spokojnie możemy z tego skorzystać. To jest kominek po przejściach. Nie to, że kuna tutaj się do niego próbowała dobierać, to jeszcze ciągnikiem go przyhaczyli, jak tutaj z niektórymi drzewami był robiony porządek. Już jest nieźle, ale żeby było idealnie, to damy jeszcze od dołu też. Nie dawajmy tutaj kunie żadnych argumentów. A teraz to jest. Mucha nie siada. Mucha nie siada. I do czyszczenia w razie czego zawsze będzie można odkręcić. Ja nie lubię takich, że trzeba chodzić z wkrętarką do czyszczenia budek, wolę to robić szybko. Przy naprawach oczywiście ma, no ale można. Teraz to, co zostało nam do zrobienia, W tej budce to daszek. On już tu jakieś lekkie pęknięcie przez środek ma, mimo że jest impregnowany. Nie wiem czym. Może czymś tylko na bazie wody. W każdym razie już pęknięcie ma, już się woda może dostawać do środka. Natomiast to nie tyle problem, że zacznie tutaj gnić w tym miejscu i za kilka sezonów dla kuny to będzie sygnał, że można tu próbować wejście od góry robić, a my tego nie chcemy. Więc bierzemy sobie jego wymiary i dotniemy blachę offsetową na wymiar. Deska jest grubości 2 cm, to jest bardzo ważne, bo trzeba będzie po 2 cm do tych wymiarów dodać z każdej strony. No, to są mniejsze budki od budek Sokołowskiego. Tam był 19 daszek, tak, potem założyliśmy 20. Tu mamy daszek, żeby on był jeszcze idealnie równo. To jest 15,3, czyli tak naprawdę 15,5. 15,5 i długości jest 20,5. 15,5 i 20,5. Dobra, idziemy. Idziemy to wymierzyć i wyciąć. Tak, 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 tak. Drabina? Możesz, drabina, o, możesz zrobić. Taka drabina dzisiaj. No i teraz tak. I tu musimy też nacięcie. Tylko teraz tak, najpierw.
A nie zawiniesz?
Jak zawinę?
No zobacz, masz przestrzeń.
Nie, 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 ja muszę tu wejść za to.
No, a tam nie masz przestrzeni.
Nie mam przestrzeni.
No jak?
Nie mam przestrzeni, muszę.
A spróbuj.
Nie mam przestrzeni.
No jak chcesz.
Nie mam przestrzeni. Natomiast coś widzę, że... A, bo muszę to i tak tam dopasować, więc tu będzie tak. Dobra, i to jest listwa mocująca, więc trzeba będzie to nacięcie tu wykonać. Ciach, ciach. Dobra. I najpierw podetniemy tu. Ale też ten ostry koniec. Muszę zobaczyć, jak to wygląda. O, w miarę dobrze. Nic na siłę.
Nic na siłę, wszystko młotkiem. Wkręty podkładkowe do blachy, samowiercące. Tu u góry damy jeden, będzie zawsze mniejsza dziura gdzieś tam podsiąkania. A tu na końcu damy już dwa, ale już poza budką. Już na okapie tutaj. Ciach. Nie wbijamy ich do końca. Weszłyby, gdybym wbijał, ale to nie po to są wkręty. Tylko sobie przyłapuję tą końcówką samowiercącą, a resztę dokańcza wkrętarka. Tutaj są akurat bity PH2 potrzebne. Na zabój trzyma. Wiem, pewnie można byłoby ładniej, ale działa, jest super. Jest super. Mamy daszek obity, że kuna nie siada. Kominek Noela wyprostowany i poprawiony, czeka na sezon. Może w przyszłym roku go wymienimy na taki z drutu ocynkowanego, który jest sztywniejszy. Tak samo jak z drutem. Drut powlekany jest bardziej miękki niż ten ocynkowany, jest sztywniejszy. I tutaj myślę, że ocynkowa siatka byłaby mocniejsza zdecydowanie. W każdym razie to wystarczyło i kuna nie dała rady dostać się do środka i nie wydziabała tych pisklaków, które w pewnym momencie było nawet widać tutaj w tym otworze wlotowym. Więc działa. Kuna tu włoży głowę. Ale co z tego? Nie sięgnie już łapką do środka. A nie włoży pyska tam. Powącha, że są ptaki. Popróbowała, popróbowała, zrezygnowała. Odpadł jeden tutaj, jedna zszywka. To powodzenia. Teraz takie wkręty to nie wyjdą. Więc mamy budki zabezpieczone. Przejdziemy jeszcze zobaczyć do sadu, jak się ma budka nasza powieszona na słupku. Sprawdzaliśmy ją 2 tygodnie temu, nic tam jeszcze nie nocowało. Zobaczymy jak teraz. Sikory jeszcze w budkach mogą nie nocować, bo jeszcze wiszą liście na drzewach, ale lada chwila, liście spadną, naturalne kryjówki sikorek się skończą i one teraz intensywnie będą szukać budek do nocowania. To się właśnie dzieje od listopada. Niektóre już wcześniej, ale w listopadzie, październik, listopad, jak spadną liście, to jest ten moment, kiedy one tak intensywnie szukają budek do nocowania. Więc to jest dobry moment, żeby teraz wieszać. Jak się teraz one do takich budek przekonają, jest większe prawdopodobieństwo, że zajmą je na wiosnę. A ja liczę tutaj na mazurki. Tą budkę powiesiliśmy w październiku dokładnie w zeszłym roku i już miała lęg.
Z kominkiem Noela. Jedna taka budka na razie u mnie. Pewnie jeszcze parę różnych powieszę, bo lubię sprawdzać te różne rozwiązania. Dobra, idziemy zobaczyć tamtą budkę. I dotarliśmy do naszej budki. 2 tygodnie temu jeszcze nic się tutaj nie działo. I teraz pewnie też się nic nie dzieje, ale zajrzyjmy. Zajrzyjmy do środka. Zgodnie z przewidywaniami nic się jeszcze nie dzieje. To jest ten czas, kiedy do budek można zaglądać zimą, czy ktoś nocuje, czy nie. No bo jak są gniazda, to już nie zaglądamy. Jeśli nie mam, naszym celem, nie wiem, nie jest zaobrączkowanie piskląt, jakaś kontrola, przegląd w jakimś celu naukowym, jakimkolwiek, albo sprawdzenie, czy w budce coś jest, bo nie wiem, ktoś chce wyciąć drzewo, to nie zaglądamy do budek, kiedy nie ma takiej potrzeby. Ja też, mimo że obrączkuję ptaki, to nie w każdej budce, którą spotkam. Tamtych mazurków nie ruszałem. Więc na działce mam budki nowe dwie powieszone, stare dwie poprawione, jedna mocno naprawiona, bo była dziura z powodu kuny. Budki mam już tutaj gotowe. I to jeszcze nie koniec, bo tu jest dosyć miejsca i to, że to są mazurki. Mazurki lubią gęste kolonie, więc czemu nie? To można budek jeszcze trochę dowiesić. A jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, jest to już wszystko. Dziękuję ślicznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Ptasiej Strefy. Cześć!